Skutek jest przed przyczyną, czyli jak zarabiać, zanim uwierzysz. Twoja zmiana, Bridget, bez działania to tylko iluzja. Nie manifestujesz marzeń, manifestujesz, kim jesteś. Zacznijmy od prawdy absolutnej, która do tego wszystkiego jest paradoksem. Żadne afirmacje nie działają, gdy nie wierzysz w to, co afirmujesz. A z kolei, gdy wierzysz, to nie musisz afirmować. Po prostu tak właśnie będzie. A właściwie tak już jest. Gdy wierzysz, że już jesteś tą pierdoloną gwiazdą, słowa Lady Gagi, to chociaż nikt o tym jeszcze nie wie, to już nią jesteś. I świat o tobie usłyszy. Lady Gaga nie musiała tego afirmować. To było i jest oczywiście, że. Ale ty nie jesteś gigantycznie zdolną dziewuchą. Po prostu nie jesteś. Taka karna. Więc trochę trudniej uwierzyć, chociaż da się. Ale dzisiaj nie o piosenkarkach i nie o aktorkach. Ale o Gucci trochę pogadamy. Chociaż Lady Gaga nie dostała nominacji do Oscara za ekstremalnie dobrze zagraną rolę w Dom Gucci. Grała tak genialnie, że zemdlałam jak Stendhal we Florencji. Gwiazdeczka. Słyszałaś zapewne o syndromie Stendhala, czyli chorobie od nadmiaru zabytków. Jest to zjawisko psychosomatyczne, które u osób szczególnie wrażliwych na sztukę i zabytki, nagromadzenie piękna w stosunkowo krótkim czasie może wywoływać przyspieszone bicie serca, zawroty głowy, a nawet halucynacje. Dezorientację to na bank. Nazwa syndrom Stendhala pochodzi od francuskiego kolesia władającego zajebiście piórem, co opisał podobne objawy po wizycie we Florencji. No właśnie, coś takiego przeżyłam na filmie, który również w części rozgrywa się we Florencji. No i ekstremalnie nakurwiste wnętrza, szczególnie te jak się Maurizio Gucci wyprowadził od Gagi, też syndromują Stendhalem. Tym bardziej, że o parę identycznych designerskich cymesów potykam się we własnej przestrzeni. Żeby nie było, film otrzymał antynagrodę, malinę, bo nadmiar piękna zesrał się chyba jajogłowym łbom krytyków. Ale ja ci zapodam przestrzeń, gdzie możesz wypłynąć daleko, na błękitne wody oceanu. Nawet będąc skrajnie słabą uczennicą, nieudacznicą, bezbożnicą do tego zbidnego domu. Ja cię nauczę, co robić, żeby kasa jednak zaczęła płynąć. A ponieważ w tym momencie kompletnie w to nie wierzysz, tym bardziej nie ma po co tracić czasu na jakiekolwiek afirmacje, bo nie zadziałają. Ale chwilunia, moment, to tutaj do ciebie nawija. Nazywam się Pepsi Eliot. Nie dostałam tego tytułu w spadku. Nie odziedziczyłam po żadnym guru. Jestem samozwańczą Papieżycą i sułtanką świadomości prosperującej, która od lat rozbiera, rozgryza i wypala do zera wszystkie biedakowe kody dostępu. Nie głaszczę po głowie, nie afirmuję z poziomu braku. Ja uczę, jak żyć energetycznie bogato, zanim Twoja karta kredytowa to potwierdzi. Witaj w mojej świątyni trzeźwej obfitości i mentalnego luksusu. Dlatego nie czekaj, już wal w dzwona, wbij suba i ruszamy z tym koksem. Na samym wstępie nawinę, dlaczego Twoje przyciąganie pieniędzy nie działa. Dlatego, że Twoja rzeczywistość finansowa nie odpowiada na Twoje słowa. Czasami może odpowiedzieć, ale nie mówimy teraz o wyjątkach. Ona odpowiada na Twój stan świadomości. A więc nigdy nie dostajesz to, czego chcesz. Dostajesz tylko to, czym jesteś. Dostajesz to, co czujesz wewnątrz siebie. To dostajesz, czym rezonujesz na co dzień. Często słyszysz energia, energia, energia. Pieniądz. Pieniądz to energia. Pieniądze podążają za radością. A gdy rzucisz gałką, przykładowo na skalę wibracji doktora Hawkinsa, wibracji energii, to radość jest bardzo, bardzo wysoko. Nie ekscytacja, nie spazm rozkoszy, nie orgazmiczność, żadne wypiętrzone w kosmos potencjały. Po prostu pogodne serce, banalna radość, dziecinna beztroska. Podobna energia przyciąga podobną energię. Masz niskowibracyjną energię, przyciągasz wszystko, co wibruje nisko, co jest w niskiej wibracji, co ma ciężką energię blisko dołu i tyłka. I odwrotnie, wysoka energia przyciąga skrzydliwość, świetlistość, fruwającość, skoczność, wzlotność, lekkość. Czyli Twoja rzeczywistość, świat, który widzisz na zewnątrz, jest Twoim lustrem i pokaże Ci tylko taką jakość energii, jaką masz w sobie. Lustro. Albo nawet taką, jaką miałaś nie tak dawno, bo lustro ma pewne opóźnienie w odbiciu. Jak bezwładność bagażu, który jeszcze się porusza, chociaż pociąg już wyhamował do zera. Mówiąc w skrócie, manifestujesz nie to, co chcesz, ale to, kim jesteś energetycznie. Więc tak naprawdę liczy się tylko Twój stan emocjonalny i poziom świadomości prosperującej czy ubóstwa. Króciutki spot reklamowy. E-book NIEKOCHANA. Co zrobić, żeby ktoś się we mnie zakochał? Rewelcie. Najlepsze techniki manifestacji i w ogóle zrozumienia człowieka, który w dzieciństwie bawi się lokomotywą, a nie lalkami. Włoski skąd włoski, to kolagen TiB. Wcześniej nie rosły. Odpadały, szczególnie te rozjaśnione. Wszystkie linki pod tymi widłami. Dlatego, jeśli za Twoją wypowiedzianą intencją chcę być bogata, chcę mieć kasę, jednak czai się wewnętrzny lęk, kryje się jakieś zwątpienie, niepewność, to nici z tego są na bank, ale Pieniędzorów nie. Sprawdzasz se konto i dalej. O cholercia, nie ma. Kurde balansik, nie dostałam podwyżki, nie dostałam awansu. O chetka jebana pętelka, das klient właśnie odszedł do konkurencji i tak dalej w ten deseń. Więc tak się dzieje, jeżeli wciąż widzisz podobny badziew od środka. To znaczy, że będziesz widzieć jeszcze więcej właśnie tych prześlicznych obrazków na zewnątrz. Po prostu nie jesteś w stanie na zewnątrz doświadczyć tego, czego nie masz w sobie. I to oczywiście dotyczy nas wszystkich, nie tylko ciebie, Bridget. Na zewnątrz możesz zobaczyć tylko to, co masz w sobie. Nie ma innej opcji. I to jest mega info. Dzięki temu nie musimy szukać dalekich rozwiązań. Nie musisz sprawdzać i testować innych rzeczy. Wystarczy, Bridget, że skupisz się na tym, jak ty się dzisiaj czujesz. Ile masz energii, kim ty dzisiaj jesteś. Tyś jest. Kropka. I nie mam tu na myśli sensu stricte twoich kompetencji, bo oczywiste, że musisz posiadać pewne kompetencje, żeby móc zrobić pewne rzeczy. Żeby zostać wielką einsteinowską gwiazdą, musisz móc sięgnąć do wymiaru 4D. Ale chodzi mi o to, czy jesteś w stanie dać ludziom to, czego oni chcą, potrzebują, o czym marzą. Oni, coś jak Bóg i wszyscy święci, do których modlą się, wierni, prosząc o różne wartości dla siebie i bliskich. Jeśli spełnisz pragnienia innych ludzi, nie musisz dręczyć się niskowibracyjnymi myślami. Czy to jest dla ciebie opłacalne? To ci się zawsze opłaci. Nie ma innego wariantu. Teraz powiesz, byłam naiwna, dałam z siebie wszystko i zostałam na lodzie. Po prostu nie rozumiesz jeszcze, o czym mówię. Wszechświat działa dla ciebie, a nie przeciw tobie. A ponieważ reprezentujesz wszechświat, Kate Walker, graczkę absolutną, zapomniałaś, kim jesteś i przeciekłaś energią na zewnątrz. Opuściłaś siebie. Nie da się uszczęśliwić nikogo, unieszczęśliwiając siebie. Z drugiej strony rozpatrywanie wszystkiego pod kątem to mi się nie opłaca, zawsze w końcu prowadzi poprzez skąpstwo energetyczne do ścisku, do niewzbogacenia się, do straty. Nigdy nie usiłuj kontrolować rzeczywistości. Kiedy na jednej szali masz dobro, to naprawdę nie jesteś w stanie go zrównoważyć złem. Gówno wiesz, co widać z szerokiej perspektywy wieży mariackiej, gdy siedzisz w dole. Siedzisz na poziomie żaby i chcesz rozprawiać o kosmosie. Każdy skąpy, chuj bogacz, rozumie, że musi iść na bal charytatywny.
I przewietrzyć skarbiec, bo ostatecznie więcej straci. Energia straty się upomni się o niego. Ta próba kontrolowania wszystkiego prowadzi do tego, że nie sięgasz gwiazd, bo ci się nie wydaje, Bridget, żebyś mogła. Nie sięgasz fajnych przepływów, tego, co nazywasz luksusem, a inne laski nazywają normalką, standardem wyjściowym. To efekt ustawienia własnego termostatu tak nisko. Tak nisko, że wszystko, co powyżej, nie ma prawa się energetycznie zjawić w twoim domu. Pół roku szczękania zębami. Bo mój kolega Kozak tak zrobił. Moja matka tak zrobiła. Stryj też tak zrobił. Albo druga opcja, takie mam przekonania, że w ten sposób tylko można pieniądze zarobić. I to takie, jak se skręciłam na termostacie. Dlatego opowiem Ci o kilku takich rzeczach, dokładnie 7, które większość osób robi niewłaściwie, a również o takich, na które ta mniejszość, która odnosi niesamowity sukces obfitości, spektakularny sukces, a więc właśnie ta mniejszość zwraca tylko i wyłącznie uwagę. Tylko na to. Tamci dokładnie to omijają, a tamci dokładnie w tym kierunku patrzą. 1. Energia przyciąga podobną energię. Więc pierwsza rzecz, to o czym tłukę od początku wszechświata i dzisiaj tutaj też od tego zaczęłam, że twoja energia przyciąga podobną energię. I nie ma innego rozwiązania, nie ma innego wyjścia. Nie podwyższysz wibracji swojego płaszcza tożsamości, wylądujesz w autobusie Matrixu wraz z innymi narzekającymi, uśpionymi ziemianami. Na szczęście w każdym autobusie jest możliwość wciśnięcia stop. Przystanek na żądanie. Wychodzę, wyskakuję stamtąd. Co nadajesz, Bridget, to odbierasz. Skoro nie jesteś radiem Bieda FM, to zmień częstotliwość, Bridget. Nie ściągniesz z Amazona Wszechświata Willy, Will, Willy, Willy, Will, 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 Will. Jak nadajesz wibrację parówki z promocji. 2. Wiedza to nieświadomość. Posiadanie informacji, wiedza, czytanie, rozkminianie to nie jest świadomość. Mówisz, ależ ja jestem świadoma, mając na myśli, że masz informacje. I dalej nie mam pieniędzy. Tak właśnie mówisz, jestem świadoma, nie mam pieniędzy. I utrwalasz sobie, że to świadomość nie przynosi pieniędzy. Ale to jest poważny błąd.
Bo świadomość to już jest orka w ciszy. To już jest działanie. Dlatego warto rozróżnić te pojęcia i zrozumieć tę różnicę. Informacje mogą być narzędziami, ale nie muszą. Ale świadomość jest działaniem zawsze. Można mieć etażerkę pełną książek i nadal kisić się w mentalnej biedrze. Świadomość to nie czytanie o bieganiu. To gonienie nawet wtedy, kiedy dupa boli. Jakby co, to z bolącym kolanem i stopą nie biegasz. Jakby co, to jeszcze wcześniej idziesz do kardiologa, jakiekolwiek wątpliwości. Świadomość to orka w ciszy. A faktem jest, że kiedy zaczynasz żyć świadomie, czyli zaczynasz żyć poprzez to, co już wiesz, że działa, co wiesz, że jest właściwe dla tego świata czy D. Oczywiście mam na myśli, co jest właściwe dla świata energii. A ta świadomość równa się bogactwo. Nie ma innego wariantu. Inaczej powiem, oświecenie równa się bogactwo. Dlatego każda próba zaprzeczenia temu zamyka tobie, Bridget, kolejne drzwi do tego, żeby żyć jak najlżej i jak najbliżej źródła. Źródła obfitości. Jak tylko można żyć na tej planecie zawirusowanej strachem. A więc świadomość to jest orka w ciszy bez orania. To działanie, podejmowanie decyzji. To jest robienie w zgodzie z tym, że cały czas jesteś na drodze rozwoju. Że jeśli się mylisz, to możesz zrobić krok do tyłu albo skoczyć w bok i zmienić linię życia. Ale masz intencję, że nigdy nie cofniesz się przed rozwojem, przed ewolucją. Nigdy nie zatrzymam się ze strachu na skrzyżowaniu. Tak intencjonalnie głosi Bridget. 3. Kontrola przegrywa, puszczenie wygrywa. Kontrola przegrywa, detachment wygrywa. Kontrola to marksizm, leninizm, engelizm, trumpizm, putinizm, pisizm. Centralnie faszyzm. Piętrzenie potencjałów narodowościowych. No taki syf, nie będę o tym nawijać. Podziały, podziały. Każdy bogacz rozumie, że nie może kontrolować wszystkiego. I że w ogóle nie chce kontrolować, bo to utopia. Robi wszystko, co trzeba, następnie oddaje się w ręce wszechświata. Ale kiedy nie widzi spodziewanego efektu, nie obraża się na wszechświat. Rozumie, że jeszcze nie zaufał, nie puścił kontroli. Zmienia więc taktykę, zmienia linię życia. Przeskakuje do równoległej rzeczywistości. Nie musi wiedzieć, że to robi. Po prostu ja patrzę i widzę, że on to robi. Oddaje się w objęcia duszy, intuicji, pasji, ale te wszystkie zajebiste wartości zawsze zastają go w działaniu. Tak jak Wena zastawała Picassa zawsze przy pracy. Zastają go w orce, w ciszy, a objawiają się dopiero wtedy, gdy jest już świadomy. Bo gdy zrobisz to, co robisz najczęściej, uderzysz w zarozumialstwo kontroli, że ty już wiesz i życie daje ci pstryka w nosek. Właśnie z tego powodu każdy bogacz rozumie, że jego błąd i strata to zawsze nauka, że zasiedział się w zarozumiałości kontroli, że nie puścił, że nie był skory do detachmentu. Albo jebnęła go własna brawura, bo to też jest piętrzenie potencjału. Dlatego wielcy spekulanci probabilistycznie często odkładają widelec, popełniając samobójstwo. Im mocniej chcesz ściskać świat za gardło, tym mocniej ci womituje na buty. Kate Walker nie znosi być trzymana za jaja. Lubi być zapraszana na lampkę wytrawnego szampana i zaufanie lubi. 4. Rozwijanie się to nie opcja, to konieczność. Ja nieustannie się szkolę. Będą też szkolenia dla Was. Na razie lada moment będzie do kupienia mój warsztat. 7 blokad na pieniądze do samodzielnego przerobienia w domu. Świetna rzecz. E-book plus film. Jak nie aktualizujesz systemu, to się nie dziw, że Safari ci nie odpala. Na margi Safari ma odpały, nawet jak aktualizujesz. Ale to inna para kaloszy. Stare programy nie obsługują nowych pieniędzy. Naucz się języka dobrobytu albo do widzenia. Szkolę się nieustannie, bo wiem i czuję, widzę, że to jest jedyny właściwy kierunek, bo ja wciąż nie wiem, czego nie wiem. Dlatego, kiedy dowiaduję się o nowej, kolejnej rzeczy, to wtedy dopiero stosuję ją w moim życiu biznesowym, w życiu zawodowym. Jak nie działa, to znaczy, że nie mam pełnego kompletu informacji. Jeżeli poszerzę ten komplet informacji, zastosuję w moim życiu finansowym i to działa, i w każdym zresztą, to znaczy, że mam komplet. Ale nic nie trwa konstans. Wszystko się zmienia, algorytmy się zmieniają. Dlatego nie sprzedaję teraz mojego kiedyś ekstremalnie skutecznego e-booka o zarabianiu w internetach, bo teraz znam inne, o wiele szybsze metody, prostsze. Dlatego wkrótce pojawi się następny. Kiedy czegoś nie wiem, zasięgam opinii mądrzejszych ludzi ode mnie, którzy już przez to przeszli. Korzystam z doświadczenia bogaczy. Proste, bo sama nie jesteś jeszcze w stanie się przyjrzeć temu, czego nie wiesz. Nie wiesz, więc nie możesz tego stosować. Nie znasz jeszcze tego odbicia w lustrze. Drugi człowiek jest ci potrzebny, żeby się przyjrzeć, żeby zrozumieć, zrozumieć siebie.
5. Podświadomość cię chroni aż do bankructwa. Podświadomość to jest jak pies, który szczeka na listonosza z przelewem, bo ma traumę po kopniaku. Pies, nie listonosz. Twoja podświadomość nie wie, że jesteś dorosła. Myśli, że nadal tkwisz w bieda przedszkolu. Podświadomość to coś, co ci wyświetla twoją rzeczywistość. Podświadomość ma wbudowany taki ochronny system, żeby nie dać się rozkodować całkowicie. Inaczej nie byłoby sensu się bujać na ziemi tutaj, w tej zabawie 3D, w tej grze 3D. A więc podświadomość ma taki mechanizm, który nie pozwala ci zobaczyć wszystkiego. Jednak rozmawiając z innymi, zwłaszcza z tymi, którzy już przeszli tę drogę, która ciebie tak pociąga, jak obfitość, wtedy jest najłatwiej to zobaczyć. I widzisz wtedy, Jesus, to mnie dotyczy. I to jest już konkretne miejsce. I ty już z tym konkretnym miejscem możesz coś zrobić. Więc sobie orasz w ciszy. 6. Ego boi się pieniędzy jak średniowiecze nauki. Zawirusowany program na umyśle zwany fałszywa ty, czyli twoje ego, które kurde felek, kartofelek zarządza w 95% wszystkimi twoimi decyzjami. Twoje ego ma zakodowane dziesiątki przekonań w temacie kasy, a przekonania te straszą cię wykluczeniem z grupy. Siano jest złe. Gdy będę robiła kapuchę, przestaną mnie kochać. Gdy sałata się pojawi, pojawią się fałszywcy. Nie kradnę. Logiczne. Pozostanę więc na bez zeta. Ci od hajsu to noworysze cinkciarze. Chciwe, bezduszne boty. Dno dna. I dlatego straszy cię, że jest szansa wykluczenia przez swoje środowisko, bycia niezaakceptowaną, bycia odrzuconą. A to dla umysłu wręcz jest bliskie doświadczenia śmierci. I umysł zrobi wszystko, żeby do tego nie dopuścić. Między innymi nie pozwoli ci zarobić większej ilości pieniędzy. Ego nie chce być bogate. Ego chce być lubiane przez tych, którzy nigdy nic nie mieli. 7. A co lubi kasiora? Pieniądze lubią, jak robisz wielkie rzeczy bez srania po gaciach. Pieniądze lubią odważnych ludzi, bo można powiedzieć, że duże pieniądze do odważnych celów zostały stworzone. Zostały też stworzone. Kasa to energia odwagi. Jak siedzisz na kanapie i gadasz, że się boisz, to ją odsyłasz Uberem. One, pieniądze są po coś. Zostały stworzone do tego, żeby tworzyć wartość. Już nie chodzi tylko o pieniądze, bo to trochę sztuka dla sztuki. Kasa jest po to, żeby dać ci dobro, Bridget, i żebyś ty mogła dzielić się, jak robić dobro. Nie tyle sobie dobrze, bo to nie tego typu kanał, ale centralnie tworzyć dobro dla siebie i wszystkich mieszkańców planety zwanej Ziemia. Twoim zadaniem jest zmniejszenie balastu. Wszystkim ziemianom lęku o pieniądze. To niezwykle piękna rola. W ogóle i w obszarze pieniędzy. Skutek jest przed przyczyną. W jaki więc sposób Bridget może zmienić swój kod dostępu do siebie, gdy afirmacje nie działają? Bo przecież nie urodziła się na kasie i nie posiada przekonań Donalda Trumpa. Dlatego nie będę uczyła cię starych technik Proctor Boba, gdzie afirmacja rządzi, bo w ten przestarzały sposób nie przebijesz się do podświadomości, żeby ją przekabacić, a przynajmniej nie w tym stuleciu. Trwałoby to niesłychanie długo. Po co tracić tyle czasu? I trzeba zastosować nowe, współczesne techniki, które działają. Ludzie nie chcą już za bardzo czytać, chcą oglądać. Musisz więc, Bridget, nauczyć się pokazywać podświadomości nowy obraz siebie. I to jest to słynne Joe Dispenzonowskie skutek jest przed przyczyną. Gdy to skumasz, już wygrałaś bez bitwy. Nie grzebanie we wczoraj. Zmieniamy przyszłość i zobaczysz zajebiste teraz. Tu i teraz. Tyle. Zostaw ślad węglowy, tu byłaś Muszka CC, homofon, wbij suba, wal w dzwona, daj lajka. Widzimy się wkrótce. Love you, love you.